Witamy serdecznie, mamy przyjemność porozmawiać przed galą Suzuki Boxing Night z Jakubem Straszewskim. Jakub, jak się czujesz?
Witam serdecznie, czuję się bardzo dobrze, gotowy do boju także.
No właśnie, jak tam przygotowania do walki i do startu na Suzuki?
No, przygotowania idą pełną parą, na dobrą sprawę niedawno wróciliśmy ze zgrupowania w Wałczu, troszkę potrenowaliśmy u siebie w klubach i na dobrą sprawę jesteśmy cały czas w treningu i w przygotowaniach.
Te przygotowania do startów Suzuki, do startów międzynarodowych już teraz musicie łączyć, dzielić ze startami w Polskiej Lidze Boksu. Co myślisz o tym projekcie i co myślisz o zbliżającej się konfrontacji w sobotę?
Według mnie jest to bardzo dobre połączenie. Gdzieś tam, no może niekoniecznie tak jak mi wypadło, że boksuję jutro na Suzuki i pojutrze na lidze w oddzielnych miastach, ale myślę, że w przyszłości to się nie będzie zdarzać. Także no kurczę, jak zobaczyłem składy ogłoszone, no to jest naprawdę poziom wysoki. Począwszy od mistrzów olimpijskich czy mistrzów świata, medalistów Europy, to cieszy oko, no bo to jednak u nas Polska Liga, tacy wielu świetnych zawodników jest sprowadzanych i jest z kim się po prostu mierzyć z czołówką świata, a o to w tym wszystkim chodzi, nie?
No właśnie, na Suzuki zmierzysz się z reprezentantem Niemiec, co o nim wiesz?
Na dobrą sprawę przeciwnik mi się wczoraj podmienili, gdzieś tam wcześniej miałem boksować z cięższym zawodnikiem, dzisiaj na rozpisce widziałem, że jest kategorię wyżej, ja boksuję z zawodnikiem, z którymś z braci bliźniaków, z tego co tam widziałem. Także na dobrą sprawę nie wiem nic na razie, bo tak jak mówię, dzisiaj mi się podmieniło, to się dowiedziałem, także zaraz usiądę sobie, zobaczę wszystko i...
Ale ty już jesteś na tyle doświadczonym zawodnikiem, że chyba takie zmiany cię nie przerażają.
Nie, gdzieś tam już przyzwyczajony do tego, że te zmiany mogą nadejść.
To jeszcze szybciutko przeskoczymy na ligę, czyli różne kategorie wagowe, można zgłaszać zawodników w różnych kategoriach wagowych, tak na dobrą sprawę przed samym ogłoszeniem, przed startem nie wiecie, z kim przyjdzie wam boksować. Jak do tego podchodzisz?
No też jest to element takiego trochę zaskoczenia, może i gdzieś tam to też fajnie, no bo jednak tak jak teraz na przykład mam, załóżmy, walkę na Suzuki, później na lidze, no to też na razie na tej lidze się nie skupiam, tylko na Suzuki. No i też nie wiem, z kim boksuję na lidze. To na dobrą sprawę dobrze, no bo gdzieś tam nie odbiegam tymi myślami, jestem myślami tu na Suzuki, a może tak to wtedy bym też nad ligą się zastanawiał, a tak to nie mam nawet jak się zastanawiać, bo nie wiem, z kim na tej lidze boksuję. Także jest to też tam trochę mały element zaskoczenia i fajnie.
No właśnie, emocje już czujesz przed zarówno startem na Suzuki i ligą?
No bardziej się na razie na dzień dzisiejszy skupiam na Suzuki. Gdzieś tam po walce będę myślał o lidze, ale no wiadomo, gdzieś tam fajnie, że ta liga wraca i czuję mały dreszczyk emocji taki, że ciekawość bardziej mnie zżera, nie? Jak to będzie po tylu latach wyglądało i liczę, że na pewno bardzo fajnie, że wielu kibiców przyjdzie.
Tak zapewne będzie. Dzięki wielkie za rozmowę i powodzenia jutro.
Dziękuję serdecznie.